Powiedz, jak zareagowałeś na wieść o koncercie Kultu w Sztokholmie?
Postanowiłem, że będę bez względu na wszystko. Często jeździło się w Polsce na koncerty, które były odległe o bardzo wiele kilometrów. Tak się złożyło, że podczas mojego drugiego życia w Polsce nie byłem na koncercie Kultu nigdy, więc okazja nieprawdopodobna.
Jakie są twoje oczekiwania przed koncertem?
Żadne.
Żadnych, niczego się nie spodziewasz?
Nie, po prostu jest Kult i to wszystko.
Jesteś długoletnim fanem Kultu.
Oczywiście. Oczywiście jestem długoletnim fanem, absurdalnym fanem, posiadaczem płyty pod tytułem Kaseta na winylu. Tak się zaczął mój kult.
Czy rozumiem, że czujesz wdzięczność wobec organizatorów, że się porwali na takie...
Za je dużą. Duży szacun, naprawdę ogromny szacunek dla organizatorów, którym ktoś kiedyś powiedział, że to się nie uda. Udało się.
Wierzyłeś od samego początku?
Nie.
Tę burzę włosów każdy zna, styl usta w dłoni chwiejny gest. Tak to Celina, Celina, Celina jest. Jak hejnał brzmi jej śpiew, gdy całe miasto śpi, nie wytrzeźwiała. Od soboty balet kocha już 4 dni. W twiście rodzi się Fiona Pictures na potłuczony sklep.
Jakie mam wrażenia? No, przyszedłem tutaj odpocząć, nie? Przyszedłem odpocząć. Jestem zmęczony atmosferą szwedzką, jestem zmęczony atmosferą polską. Myślę, że Kazik w tym momencie, jak znalazł się w Sztokholmie, dał nam czas na odpoczynek.
To było przecież niedawno tak, to było przecież niedawno raz. Ja powiem ci, to zmienił się świat, to było przecież nie tak, to tak! Chwilę ucichło i działa nic. Poranne zorze gdy idę, w Sopocie nad morzem, po plaży brudno-piaskowej. Bałtyk śmieje się ropą naftową, poranne chodniki. Gdy idę, nie rozmawiam z nikim, jak jest w niedzielę nad ranem. Po sobotnich dalach, chodniki zażegane. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu. Koncerty popołudniowe i tak pełne łez mózgów w służbie porządkowej patrzą wokoło, poskręcą kręcę, kochają ich coraz więcej i więcej znowu. Wieczorne przygody nie wchodzę ja, na kamienne schody zaczepia mnie pijanych w NLGU jutro spotkają się w kościele. Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu.
I nocne sklepy z mlekiem. I ja patrzę, co też się dzieje pod sklepem. Tłum przystawia komuś do twarzy pięści, żądają dla niego kary śmierci znowu. Poranne pociągi, stoję i patrzę na mundurowe dziwonki, czy byłeś kiedyś w Kutnie? Na dworcu w nocy jest tak nudno i brzydko, że pytają oczy Polska, mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu.
Jakie było przeżycie?
Ale było fantastycznie, wiele osób, super się bawiliśmy, dużo skakania, szaleństwa. Oby tak więcej takich koncertów.
Tego się spodziewałaś?
Tak, wydaje mi się, że tak. Nie wiedziałam, że aż tyle osób przyjdzie i nie wiedziałam, że będziemy się tak dobrze bawić. Wydaje mi się, że było naprawdę, naprawdę super.
Długo czekałaś na ten koncert?
Wiesz co, odkąd widziałam na forum, że kilka osób się zainteresowało tym koncertem, to bardzo chciałam na niego przyjść, aczkolwiek nie wierzyłam na początku, że to się uda, tak więc gratuluję wszystkim organizatorom.
Czyli wracasz do domu zadowolona?
Oj, zdecydowanie. Dzisiaj właśnie byłam trochę zmęczona i tak, wiesz, miałam mało energii, a teraz po koncercie naprawdę czuję się wyśmienicie.
I nocne sklepy z mlekiem. I ja patrzę, co też się dzieje pod sklepem. Tłum przystawia komuś do twarzy pięści, żądają dla niego kary śmierci znowu. Poranne pociągi, stoję i patrzę na mundurowe zielonki, czy byłeś kiedyś u nas? Na dworcu w nocy jest tak nudno i brzydko, że pytają oczy, oczy, oczy Polska. Mieszkam w Polsce, mieszkam w Polsce, mieszkam tu, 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 tu.
Co dalej? Jakie są wasze plany, marzenia? Kogo chcielibyście ugościć w Sztokholmie?
Jeszcze żyjemy tym kultem, jeszcze nawet chyba tak mocno się nie zastanawialiśmy nad tym, co możemy robić dalej, czy w ogóle będziemy coś robić dalej, bo to jednak jest zmęczenie. Mimo tego ludzie pytają, chcieliby wiedzieć. No myślę, że takim dobrym, dobrym pomysłem na następny koncert byłby T-Love. Trzeba na ten temat porozmawiać trochę więcej, zanim cokolwiek ruszymy z tym do przodu.
Z pewnością jest wiele zespołów, które z chęcią bym zaprosił do Szwecji. Kult był trudnym wyborem, mieliśmy bardzo wiele obaw. Nie wiedzieliśmy, czy zgromadzimy wystarczającą publiczność, więc teraz nasze decyzje będą zależały od tego, jak duże ryzyko chcemy podjąć. Czy po prostu będziemy bardzo kapryśni, będziemy zapraszali nadal grupy, które uwielbiamy, do których mamy sentyment, czy po prostu stworzymy tym razem może coś odrobinę łatwiejszego, po prostu zaprosimy zespół, który praktycznie nie ma szans, żeby nie zgromadził odpowiedniej liczby ludzi.